Co sie robi Wilijo ôd rana? Dobrze gŏdŏcie. Wilijo ôd rana robi sie haja! Cudownŏ rodzinnŏ atmosfera, ôpłateczek, geszynki, bajtle cieszōnce sie, lŏtajōnce, chopie, a jŏ mōm ino jedno, we gowie i wōntrobie, chopie. Po pasterce ida w dugo aż do Sylwka. Na świynta przijyżdżŏ teściowŏ. Toś, chopie, toś, chopie, przepŏd. Smacznego kōmpotu. <laughs> Jŏ mōm wŏs wszyskich dość, wy sie cołki rok wadzicie, ôbgadujecie, a terŏzki przijyżdżŏcie, ôpłateczek, rodzineczka, wszysko dobrze, jŏ mōm to, jŏ mōm tamto, tego sie niy dŏ słuchać, jŏ chca ino iść na pasterka, przijść ô 5 rano nazŏd, jak normalny chop, a ta baba moja mie tyż nerwuje. Skarbie, pōdź ino, już ida, kochanie. Herr Lewandowski, ile dań mŏ pan na Wiliji i co tam Ania przirzōndzŏ? No, u nŏs bydzie zero dań. Ania pedziała, że zero dań to zero kalorii. No dej pokōj, normalnie przisiyngōm na gardina, niy? Di Maria ôgupiała. Ôna robi jako kutia na Wilijo. Normalnie jŏ żŏdnych wiewiōrkōw niy jym, niy? Jŏ je werkmentaninym normalnie tego. Di Maria, zrōb to, Di Maria, zrōb tamto, Di Maria, jŏ tego niy byda jŏd, kaj żeś skludziła moja gardina, kaj je moja gardina, ty wyglōndŏsz jak z ôkna na plac, jŏ mōm tego chopa dość, Messi, jŏ cie mōm dość, jŏ już postanowiłach, jŏ ôdłaża, jŏ ôdłaża do Ronaldo. Di Maria, chca do ciebie na świynta. No leko, chopie, takŏ laska. Biera jōm w ciymno, chopie, zjadōm jak makōwka, popijōm szuszym, niych przijdzie, wymasuja jij szwaje. Poza tym mōm geburstag, bo je Boże Narodzynie. Przijź, Di Marijko, co bydziesz z gardiniŏrzym siedzieć? Za chwila Wilijo. No za chwila Wilijo, rōżne zwady i haje tego. Teściowŏ gŏdajōncŏ ludzkim głosym, żule prziłażōnce, do nakryć do gości toplajōnce, czŏrne szwaje w makōwkach, ości zaciśniynte w gardle, w krtani, rōżne jakeś bebechy pykniynte, rozerwane, wszysko. Co ôn fanzoli? Chopie, ile razy idzie ôglōndać tyn sōm film? Przełōncz na coś innego, niy bydymy tego ôglōndać, rozumisz? Niy bydymy ôglōndać. Jŏ chca Kevina! A kaj je Kevin? W Sosnowcu. Zostawili my go w Sosnowcu? Gorole!